Czy jesteś przedsiębiorcą i masz przed sobą 10, 20, 30 lat pracy? Czy jesteś świadomy, że nasz system emerytalny jest niekorzystny i przyniesie Ci emeryturę w wysokości 30% Twoich obecnych dochodów albo między 2 a 3 tysiące złotych? A jak u Ciebie z oszczędzaniem? Masz konto oszczędnościowe? A może odkładasz do skarpety? Jesteś zadowolony z tego systemu oszczędzania? Udaje Ci się? A może inflacja zjada cały zysk? A może masz tak, że to, co odłożysz, pochłaniają nieprzewidziane wydatki? Awaria auta, zepsuta lodówka, nowy telewizor. Znasz to? Dobrze trafiłeś. Mam dla Ciebie idealne rozwiązanie. Zostań ze mną, a zaraz opowiem Ci, dlaczego jest takie idealne i dlaczego jest właśnie dla Ciebie. Witaj na kanale Augusiak-Woźniak Ubezpieczenia. Ja jestem Monika. Pracuję w branży ubezpieczeniowej od 2011 roku. Pomagam klientom w doborze najlepszego dostępnego na rynku zabezpieczenia emerytalnego. Moją misją jest edukować, pogłębiać świadomość ubezpieczeniową i pomagać w budowaniu poduszki finansowej. Oferuję Ci swoje wsparcie i wiedzę, a w mojej pracy skupiam się na Tobie i Twoich potrzebach. Stosuję sprawdzony dwuetapowy system ofertowania klienta. Na pierwszym spotkaniu to Ty mówisz o swoich celach, potrzebach, oczekiwaniach oraz możliwościach. A na następnym spotkaniu ja pokazuję Ci dostępne opcje oraz przedstawiam ofertę dobraną dla Ciebie na podstawie zgromadzonych wcześniej informacji. Dlaczego te dwa spotkania są takie ważne? Ponieważ rzetelnie przeprowadzona analiza pozwala zarówno teraz, jak i w przyszłości zagwarantować prawidłowo dobraną ochronę dla Ciebie i Twoich bliskich, a także zapewnić dodatkowe środki na emeryturze. Będziesz wiedzieć, gdzie masz swoje pieniądze, ile ich masz i kiedy możesz je wypłacić. A co najważniejsze, będziesz świadomie budować swój portfel i wypełniać lukę emerytalną. Ja ze swojej strony gwarantuję Ci bezpłatny serwis przez cały okres posiadania polis. Po naszym spotkaniu zobaczysz, że emerytura to będzie spokojny i dostatni czas dla Ciebie i Twoich bliskich, a oszczędzanie jest prostsze niż myślisz. To wszystko wydarzy się tylko pod jednym warunkiem, że Ty sam już dziś o siebie zadbasz. Zapraszam Cię do mojej przestrzeni. Napisz do mnie. Umówimy bezpłatne spotkanie online. Zasubskrybuj ten kanał, bo warto być na bieżąco w temacie ubezpieczeń. Wszystkie niezbędne informacje znajdziesz w opisie tego filmu.